Cześć, witajcie, z tej strony Susek, a to podsumowanie drugiego dnia British Tank Challenge. Dzisiejszy dzień był naprawdę dla mnie męczący, bo grałem znacznie więcej. Wczoraj było tylko 15 bit, dzisiaj no 39. Grałem Cruiserem MK4, moje statystyki na nim się prezentują w ten sposób, że na 10 bitw zrobiłem służbę patrolową, specjalistę, więc i dwóch specjalistów, więc całkiem nieźle się grało. Fajny czołg, ten bym wam polecił do gry, fajna zabawka. Na trójkach jest zabójczy, na czwórkach daje radę, na piątkach, ale to rzadko wpada, jest trochę gorzej. Natomiast ten drugi czołg, Covenanter, to jest bardzo zły czołg, to jest bardzo słaby czołg. Bardzo źle się nim gra. On ma to samo działo co Cruiser MK4, więc jest ciężko. Wbiłem na nim tyle expa, tego nie będę badać i do Crusadera ciśniemy powoli. Znaczy powoli, jutro będzie Crusader. Dzisiaj już po prostu swoje jakby, no, nagrałem się. Dobra. Więc po dwóch dniach udało mi się dobrnąć do czwartego tieru, czyli średnio. No a teraz zapraszam na dwie bitwy. Cześć, witajcie w pierwszej bitwie z drugiego dnia. I dzisiaj jest bitwa, tam pierwsza jest z Cruisera czwartego, który bardzo jest fajnym pojazdem. Jak na razie mi on się najlepiej mi się nim grało jak do tej pory z tych wszystkich czołgów, które były do czwartego tieru. Jest to świetny czołg, on tutaj ma fajne działko. To jest, zobaczcie, ma 50 uszkodzeń, 63 penetracji i ma, zobaczcie, jak to działa. Strzelamy raz, wylatują dwa pociski. I jak dobrze wejdzie, to mamy tutaj piękną serię czterech pocisków. Możemy za 200 damage'a zdejmować. Drugie tiery to lightowo na salwę. Pierwszy frag. To jest bardzo dynamiczny gameplay oczywiście na low tierach. Oczywiście są problemy z celowaniem tego czołgu, gdyż mamy wpływ tylko na to, jak poleci pierwszy pocisk, z drugim już tak nie ma. On zwykle leci dość mocno losowo. Radziłbym skupiać do końca, bo wtedy jest zawsze większa szansa, że ten drugi pocisk wpadnie.
Jesteśmy na Ensku i tam w zasadzie tu było tak powiedziane, pokazane przez XVM, zresztą zobaczcie, że 95% szans, ale na low tierach to jest bardzo zdradzieckie, bo większość graczy ma bardzo marne te statystyki w ogóle, więc wszystko zależy prawie od tego, jak ja zagram. Więc jak ja dobrze zagram, a Cruiserem MK4 da się dobrze zagrać, więc cóż, ja będę ten czołg mocno komplementował, bo mi się fajnie nim grało. Bez dwóch zdań jest świetnym pojazdem do zabawy nawet. Tutaj coś we mnie strzela, ale to nieistotne. Jest szybki, to naprawdę to działo robi furorę, bo przy porównaniu go do jego następnego czołgu, który jest tam w linii, no to już będzie inna zabawa. Tutaj ładnie to 18 udało się trafić. Jak widać, z celnością działa nie jest tak źle. Jest całkiem nieźle. O, i tutaj trafiłem na cruisera, zobaczcie. Na jedną salwę zadałem mu 200 obrażeń. I już prawie nie ma HP, a reload jest bardzo szybki tego działka. I widzicie, tutaj, bo magazynek składa się z dwóch pocisków, ale wylatują dwa. To też dość specyficzna sprawa. Żaden inny tak pojazd nie ma. Jak widać, jest też całkiem zwrotny, dość szybko przyspiesza, nie jest taki zmulony. Co do jego wad, to oczywiście papierowy pancerz, ale na trójkach to nie ma znaczenia, gdyż wszystko przebija wszystko. No, chyba jakiś magiczny AMX-38. No i tutaj jeszcze został medium trzeci i to tyle. Bitwa szybciutka skapowana. Tutaj jeszcze macie statystyki bitwy, żeby zobaczyć, jak mi poszło. I to by było na tyle. Cześć! Teraz chciałbym wam zaprezentować bitwę z Nie Crusader, Covenantera, Covenanter, to A13 wcześniej się nazywało, teraz Covenanter, no tam zmieniają, zmieniają. To jest czołg czwartego tieru, zaraz po tym Cruiserze czwartym. Jedna smutna rzecz. Działo, z którego korzystam, jest to samym działem, które jest na tierze trzecim. Nie ma lepszego działa, bo ewentualnie można używać haubicy. I to jest największy ból, gdyż ten czołg, który tu mamy, on wcale nie jest bardziej mobilny. Wręcz przeciwnie, ma dziwny silnik, który się rzekomo pali, bo ma 40% szans na spalenie. No, jeszcze się nie paliłem. Co jeszcze? Działo jest identyczne, jest gorszy matchmaking. Celności to wielkiej nie ma.
Oczywiście już, no jak się ruszy, to już ciężko trafić. Jestem bardzo zniesmaczony tym pojazdem, gdyż bardzo rzadko go losuję tak, że jest top tierem, więc nie mam praktycznie wpływu na losy bitwy. Jeżeli mnie to losuje na dół, no to co ja mogę zrobić? Problemy z przebiciem mam w większości tych pojazdów od przodu, to różnie bywa, muszę liczyć, że mi się pokażą bokiem. Swoją drogą ta bitwa, którą tu zagrałem, to dziwna bitwa, bo już jest 1-5, a jakoś się uda to jeszcze doprowadzić tak, żeby to wyglądało. Zobaczcie, to jest największa wada tego magazynka takiego, że pocisk leci potem za nim, gdyż ten pocisk drugi, jeżeli pojazd jest w ruchu, praktycznie nie wpada. Ale za to jaka jest zaleta tego działka? Jeżeli coś już nas stuka, to te 150 damage'a pewne jest, że zadamy szybciutko w takie miękkie pojazdy. Tutaj już są spore problemy z penetracją, w jakichś weekach muszę celować. Takie fartowne miejsca, już jest 2.7 i wygląda to źle. Ech, niestety, ale ja tutaj naprawdę mam niewielkie pole do popisu. Co do zalet tego pojazdu, no fajnie obniża lufę i to by było tyle, bo ma słabe działo, jest dość mułowaty, trzeba to przyznać, jest mułowaty, gra mi się nim tragicznie, nie mam w ogóle wpływu na losy bitwy. Jeszcze losuje mi jakieś teamy, które rzekomo są lepsze, ale potem grają strasznie źle i w zasadzie no strasznie to wygląda. Na tej mapie, co tu jesteśmy, co to jest w ogóle za mapa, Westfield, no niby mieliśmy większe szanse, ale znowu przeinaczenie. Tylko i wyłącznie dlatego tak jest, no bo ja dość mocno zawyżam ten matchmaking. Tutaj udało się spalić PZ-4 i to był, prawdę mówiąc, chyba kluczowy moment dla losów tej bitwy. Bo zobaczcie, ten czołg tylko jest groźny, jeżeli ma coś od boku. No tutaj ten PZ-38NA, no okej, no. Jest dość twardym pojazdem. Tam PZ całego stłukłem, to jest dziwne, nie? Piąty tier sam załatwiłem. No i tutaj się udało go zdjąć. Fajny jest ten magazynek, bez wątpienia, jest fajny. Tutaj jeszcze ładowniczego zdjęli i tragedia. Magazynek jest fajny, nie ma co opowiadać.
Tak, T50 i ten magiczny armor potrafiący się odbić. Co zrobić? Robienie wyników dobrych tym pojazdem graniczy z cudem. Jest to bardzo słaby pojazd i po tych dwóch dniach grania brytyjską linią dochodzę do wniosku, że brytyjska linia to jest takie, wygląda jak sinusoida tak naprawdę. Są czołgi dobre i złe, jak wykres sinusa. Górki, doły. Ten następny Crusader chyba wcale nie jest lepszy, chociaż on przynajmniej ma działo jakieś takie, że nie trzeba się wielce martwić z penetracją, ale Covenanter jest po prostu słaby. Nie ma co tu dużo mówić, po prostu jest to słaby pojazd. Ale jakąś bitwę, to jest ostatnia moja bitwa dzisiaj, także tym bardziej. Jeszcze zobaczcie sobie statystyki i to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do jutra. Cześć!